<clears throat> Cześć! Dzisiaj Lego Nexo Knights 3 kropki. Zaczynamy!
A więc dzisiaj z moim bratem Gorgolem będziemy oglądać Lego Nexo Knights, dokładniej to pierwszy odcinek na stronie lego.com oraz wyrazimy opinię, czy genialny odcinek, czy beznadziejny, czy będziemy oglądać dalej. I ogólnie zaczynajmy. O, polecam wbić też na kanał jego.
Na pewno będę chciał dalej to oglądać.
No.
I wbijajcie na mój kanał.
No, genialny content ma.
Dobra, lecimy. To co? Zerwijmy te drzwi. To wygląda jak te kulki z tej gry, gdzie są te czerwone kulki, ten czerwony kwadrat na grach online.
A, tam, Red Ball.
No.
Taka gra, no.
Jest ten dzień, Clay Moorington.
Miszu?
Nexo Knights. Księga Potworów, część pierwsza.
Całe Królestwo Knighton jest dzisiaj podekscytowane, Alice.
To zupełnie tak jak ja, Herb. To ten dzień!
Król Albert i jego małżonka są już z nami.
Nieważne jest imię małżonki, ważne jest, że jest król Albert.
No Król Albert i jego małżonka bez imienia.
Akademię kończy dzisiaj niewielka grupka rycerzy.
No, ona się szczerze.
Nic dziwnego.
Te włosy wyglądają, jakby były jakoś wklejone tutaj na szybko.
No trochę tak.
To będzie wspaniały spektakl, w którym weźmie udział czarodziej Merlock oraz Jestro.
Przecież wiesz, że nie chcę, żebyś robiła te wszystkie nieprzyjemne rzeczy, słonko. No dobrze. Ale żadnego walczenia, młoda damo.
No dobra. To jest żadnego walczenia.
Żadnego walczenia, przecież na tym polega chyba rycerz, nie?
Dobra, szczerze.
Prawdziwie rycerski Clay Moorington. Nikt się nie spodziewał, że ten chłopiec z prowincji będzie...
Klej? Hej, kup se klej.
Lance Richmond i jego niesamowita lanca!
Oj tak, chciałbym być jak on.
Kto by nie chciał?
Wielbiciel adrenaliny, Aaron Paul.
On ma ten dryk, jak mówią dzieciaki.
Hurra! To wielki, potężny Axel!
I jego przepotężny topór!
Ej, no to widzowie, on wygląda jak Axel z gry Minecraft Story Mode.
Weź, nazywa się Axel. Tu macie pokazane, jak właśnie wygląda Axel z gry Story Mode.
Za kilka minut wracamy. Przed nami wspaniałe rozpoczęcie ceremonii bitewnej. Zostańcie z nami.
A, ja też chciałbym dzisiaj zostać prawdziwym rycerzem.
Robin, jesteśmy dopiero w pierwszej klasie. Ciesz się, że możemy sterować tymi pajacami.
Czemu ona ma głos jak jakaś 30-latka?
Bez kitu. No.
Lance, przygotowałem listę ulubionych ruchów bitewnych, które powinniśmy pokazać podczas ceremonii bitewnej.
Wyluzuj, bracie. Co z ciebie za rycerz?
Jestem głodny.
<laughs> Ty zawsze jesteś głodny.
Chyba z tym serialu będą głównie żarty, że Axel jest gruby i jest głodny.
Może być tak.
Czy dostanę za to kawałek ciasta?
A oto i Axel! Ten gość zawsze jest głodny nowych przygód.
Głodny,
Głodny.
Głodny.
Wiecznie głodny Axel! Teraz ustąpi miejsca księżniczce.
Czy oni mogą przestać dawać żarty o tym, że dużo je? Proszę.
Kobieta ich bije! Auć!
Wow! Zmejsijowała ich!
Zmejsjowała.
A teraz, panie i panowie, moment, na który czeka każdy nowy rycerz. Przekazanie tarcz!
Powitajmy gorąco naszych nowych rycerzy i wręczmy im symbole ich osiągnięć.
W ogóle ta żona króla Alberta coś powiedziała w tym odcinku?
Macy chyba jednak nie dostanie swojej tarczy, Alice.
O, to bardzo bolesne przeżycie, Herb.
Wybitny koleś.
Ale jazda! To będzie genialna deskolotka!
Co ty wyprawiasz? To brak szacunku. Przez duże B.
On jest cool, bo jeździ na desce.
Przez duże B.
Wspaniali absolwenci Akademii Królewskiej.
Stachu.
Potwory? Nie było tu żadnych potworów od co najmniej 100 lat!
Hologramy widać było takie, patrz. Wyglądają jak hologramy, bo prześwitują.
Nie, to są hologramy, bo coś mi się kojarzy.
Merlock pewnie wyczarował je dla trolla. Już miałem rację.
No, to prawda.
Nie wiem, po co zastosowałem, żeby to powiedzieć. Mówiłem!
Oto ja! Merlock!
Sensei Wu.
Moi drodzy, nadeszło wielkie święto!
To tylko Merlock, o! Co za ulga.
Jesteś najlepszym czarodziejem w naszym królestwie.
Jestem też ostatnim czarodziejem w królestwie.
To było bardzo przewidywalne, że on to powie.
A teraz pora na nieco magii. Fajerwerkum z Nikanoru!
Wow!
Wow!
I są z powrotem!
Super!
On ruszył w ogóle ustami?
Hej, Jestro, teraz ty. <laughs> Nie martw się tak, będzie dobrze, zobaczysz.
Dobra, pora na dawkę śmiechu. Czyżby miał dać plamę?
Nie, nie, no coś ty.
Chyba jednak.
Tak.
A więc ja tutaj wam streszczę, co się stało. Jestro miał swój występ, ogólnie to beznadziejny był, prawie nikt się nie śmiał, większość osób buczało i ogólnie Jestro nie był ani trochę śmieszny. Aż w końcu, kiedy żonglował, walnął maczugą do góry, do nieba i wysadził cały prąd w królestwie, więc trochę słabo.
Jak się to leci?
Ty skąd to poleciało, co? Leci tam. Od środka, potem tu ludzie się patrzą, jak to leci i wylatuje
Wylatuje z trybun.
z trybun. I leci w tamtą i w drugą stronę.
No.
Dobra,
Dobra, nie.
Jestro kończy z przytupem swój występ, wyłączając zasilanie.
Słyszałam, że można położyć imprezę, ale żeby w tak efektownym stylu?
Nie ma prądu, więc ich i tak nie słychać jako komentatorów.
Jestem okropną porażką! Nie umiem niczego dobrze zrobić!
Przestań, nikt tak nie uważa.
Jesteś okropną porażką. Niczego nie umiesz dobrze zrobić.
O! Jestem zły we wszystkim!
Ale mógłbyś być dobry w byciu złym właśnie.
Garmadon!
Chodź i znajdź mnie. Jestem w bibliotece Merloka.
Ogólnie tutaj też wam streszczę, bo trochę nudny moment. Jestro przychodzi do biblioteki Merloka, która teraz jest otwarta, ponieważ Jestro zniszczył prąd wcześniej. I tam okazuje się, że ten głos Garmadona to mówiła książka, książka potworów, która zachęca Jestro do bycia złym, bo mówi, że będziesz dobry w byciu złym i nie będą się z ciebie śmiać, więc Jestro ma takie okej, będę zły. Bierze tam kilka książek, tam spełni potwory, no i przychodzi Clay i zaczyna walczyć z tymi potworami.
Łopi, żyrandol.
Po co żyrandol, na którym się nic nie pali?
Nie wiem.
Więcej potworów!
Merlin.
Patrz, to jest korytarz, nie? Bo ta biblioteka jest na korytarzu, a Merlok jest na tle nieba.
Bo to przeszklony korytarz.
Nie.
Ten głupi Merlok! Nie znoszę tego gościa!
Ja też bym nie znosił gościa, który przez 100 lat zamknął mnie w bibliotece.
No.
Jestro, przestań!
Okej.
Nie możesz być potworem!
Merlok wali o podłogę i odpycha ich. Co on odwala? Patrz, jak on kręci tą różdżką.
No bo to jest magiczne różdżko.
No patrz, ale on jej nie dotyka i jak...
Ale on ma moce. No ale on ma moce.
Ale on kręci...
On ma w łapie moce.
On ma
Ale szczur z tym nie kręci nią. No to jest robi, trzyma ją, ona się kręci, bo to magiczna różdżka.
Patrz. Wywaliło go z najwyższego piętra. Ale najlepsze jest to, że on najpewniej przeżyje, mimo że taki upadek.
Merlok umarł?
Merlok.
Pierwszy odcinek już umarł.
Merlok odszedł. To przez Jestro. On miał te potwory i magiczną księgę. I chciał nas zgładzić.
No i jak on to przeżył? Na trawę spadł z najwyższego piętra w królestwie.
Dobra.
Przynajmniej raz przegrał. Już po nim. A my jesteśmy wolni.
Teraz mogę być tak zły, jak tylko chcę.
Jego czapka się podniosła wrogi szatana, patrz.
No. No.
Patrz.
No.
A więc powiedz, jak oceniasz ten odcinek?
Spoko był dla dzieci w wieku 5-10 lat, ale ja mam więcej.
A lepszy niż Lego Ninjago, ten ostatni w Gugu, co oglądaliśmy?
Tak, lepszy.
O, będziesz chciał obejrzeć kolejny?
Nie. To cześć.
Nie wiem. Napiszcie, czy chcecie więcej filmów z Gorksem, moim bratem kochanym.
Wbijcie na mój kanał.
Wbijcie na jego kanał, bo jest kozak. No i co, ja się żegnam. Po, po!
Pa, pa, ba, i, się, ma, ba, pa, ba, ba, nara, carbonara.
Siema, siema, siema.